Cześć, witajcie! W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób robić takie zadania z matematyki, z matury z matematyki podstawowej. Jest to zadanie z logarytmami. A skoro tak, to najpierw musimy się dowiedzieć, co to jest logarytm. I w karcie wzorów maturalnych C K E, e, oficjalnych znalazłem takie coś. Jest tutaj wzór, który nam pokazuje, czym jest logarytm. Logarytm o podstawie a z b jest równy c. Wtedy, kiedy a do potęgi c jest równe b. Czyli innymi słowy, logarytm nam pokazuje, jaki jest wynik, tak? Czyli c e, to jest po prostu wykładnik naszej potęgi, która zaczyna się w a. A do potęgi c jest równe b. Czyli logarytm to jest działanie na potęgach, bo zwyczajnie logarytmy przekształcamy w takie wyrażenie. I teraz jak to zrobić już na prawdziwym przykładzie? Mamy tutaj logarytm o podstawie trzy z x i wiemy, że jest to równe dziewięć. Zatem musimy obliczyć po prostu naszego x. I tutaj przygotowałem po prostu, tak jak w wszystkich innych odcinkach, po prostu obliczenia. Na początku sobie przepiszemy ten logarytm o podstawie trzy z x, że jest równy dziewięć, i przepiszemy sobie wzory z tąd, z tej, z tej karty wzorów. Stąd bierzemy je tutaj. I teraz, jeśli mamy już to, to możemy sobie policzyć a i możemy policzyć c. Zwyczajnie podstawiając to. Widzimy, że tutaj logarytm o podstawie a jest, a tutaj jest logarytm o podstawie trzy. Więc zwyczajnie podstawiamy a i za a trójkę. I tak samo robimy z b i z c. Pod b podstawiamy x, a pod c podstawiamy dziewiątkę. I teraz używamy drugiego wzoru, czyli a do potęgi c jest równe b. I tutaj a to jest trzy, a c to jest dziewięć. Więc trzy do potęgi dziewiątej jest równe b, a co za tym idzie, trzy do potęgi dziewiątej jest równe też x, bo b jest równe x, jak tutaj sobie to wykazaliśmy na podstawie tego wzoru. I teraz mamy już odpowiedź, że x to jest po prostu trzy do potęgi dziewiątej. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!